Cześć, witajcie. Dzisiaj jest kolejny bazar od S S O, e, co oznacza, że jest kolejny shopping. E, więc tak, w sumie, e, to tak. Mamy Araba, mamy Pintabiana, mamy Morgana i mamy fryzy. E, ja sobie zaplanowałam na pewno maści fryzów, reszty koni raczej, em, no nie, nie planowałam. E, to, co mnie ogólnie, e, no tak trochę, nie wiem jak to powiedzieć, wkurzyło, to jest to, że no mamy Araby, nie? I one...
Czemu ja nie mogę kliknąć?
Dobra, mamy Araby i one naprawdę się opłacają, bo one nawet nie kosztują równych czterysta starcoinsów, więc naprawdę się opłaca. Mhm. Ta maść mi się podoba. Ta mi się jeszcze podoba, ale nie, nie, myślę, że chyba tak najbardziej jak już to bym kupiła tą siwą, może. No ale mniejsza, no w każdym razie one kosztują te trzysta coś, nie? I z drugiej strony mamy Pintabiana, który dosłownie w sumie jest no, modelem Araba, te same animacje, tylko po prostu inna nazwa i, i trochę inne maści, a kosztuje drożej. Dla mnie to bez sensu, ale okej. Jeżeli chodzi o to, jakie podobają mi się maści z Pintabianów, no to ta, ta w ogóle maść była w mojej liście życzeń, ale ją usunęłam i nie żałuję, bo mówiąc szczerze, nie są to moje ulubione konie pod względem animacji. E, okej, jeszcze ta mi się podoba i ta mi się podoba, no ale ja raczej nie kupię, jak, tak jak mówię, to nie są konie, których animacja mi się szczególnie podoba. No dobra, Stępkus mają ładny, ale reszta totalnie według mnie odpada. Dobra, mamy jeszcze Morgany. Ja za Morganami nie przepadam za bardzo, ale uważam, że maści są naprawdę śliczne. Jeżeli chodzi o to, jakie maści mi się tutaj podobają, to mi się podoba bardzo ta. Ta mi się podoba. No wiadomo, ta. Ta jest nawet spoko. Ta mi się bardzo podoba i ta. No ale jakby ja raczej nie czuję potrzeby kupowania Morganów, więc w moim przypadku to odpada. I zostały fryzy. Okej, oni dodali tylko te zwykłe fryzy, nie dali tych, y, jak to się mówi, sportowych. A liczyłam, że je dadzą, ale niestety nie dali tych sportowych, trudno. Więc tak, jeżeli chodzi sobie o zaplanowanie, to czekajcie. Wezmę koreczki. Ja się cieszę w ogóle, że S S O dało te koreczki za zero starcoinsów. E, no ogólnie one kosztują w ogóle te konie sześćset sześćdziesiąt dziewięć starcoinsów, to jest trochę dużo. Nie, ja przynajmniej ja tak uważam. E, więc tak, tutaj ja to nazywam, że to jest taki atramentowy. To tego mam. Ja uważam, że to jest naj-, najładniejsza maść. I to jest koń... O, tego kupię. Te, tego miałam zaplanowanego. Tego.
I tego. Reszta raczej odpada. Aha, jeszcze jest taki... A to nie jest ten sam? Hmm. To jest to samo. Okej. E, więc tak, e, no tutaj taki atramentowy, czy jakby to nazwać, jakoś nie podoba mi się. E, ta maść, ja w ogóle nie wiem czemu, ale totalnie jakoś mi się nie podoba. Ja w ogóle nie rozumiem do końca, o co chodzi z tą maścią. No nie wiem, jakoś tak totalnie nie trafia w moje gusta i dla mnie jest, no, no nie. Jeżeli chodzi o tą maść, mi się podoba. Ma tutaj taką fajną odmiankę, ale ja osobiście wolę fryzy bez odmian, bez żadnych odmian. Dlatego mimo że te maści te tutaj są takie same, to jednak tutaj jest ten bez odmian, takich zupełnie w ogóle nie ma żadnej odmiany, dlatego mi się bardziej podoba. I to chyba tyle. Także no ja chyba przejdę już do kupowania, także let's go. Jeżeli chodzi o grzywy, na razie wszystkie kupię sobie w koreczkach i zapewne jak zacznę trenować, to pewnie niektórym będę zmieniać, ale no na razie kupuję wszystkie w koreczkach. Także zaczynam. Dobrze, także tak prezentuje się mój stan konta, który no mnie mocno boli, naprawdę mocno mnie to boli. Ale to tyle, jeżeli chodzi o kupienie koni z bazarów. No dobrze, na sam koniec postanowiłam zostawić sobie taką wisienkę na torcie, czyli kupno tego tutaj konia belgijskiego. Nie ukrywam, trochę długo się nad tym zastanawiałam, ponieważ no nie wiadomo, do kiedy potrwa współpraca S S O tutaj, tutaj z nimi. No a jeżeli dojdą bazary, na których będą konie belgijskie, to nie mam pojęcia, czy oni dodadzą konie z tego jakby tutaj eventu. E, dlatego postanowiłam, że kupię, tym bardziej, że to jest koń, którego ja naprawdę bym chciała, którego jestem pewna. E, wiadomo, nie jest to jakoś super wymarzona moja maść, ale mi się bardzo podoba. E, mam Star Coinsy, także czemu by nie kupić?
E, no, także let's go. E, nie ukrywam w ogóle, jeszcze powiem wam taki, można powiedzieć, fun fact, że zastanawiałam się, czy jeszcze nie kupić tutaj tego, ale mówiąc szczerze, ta maść mi już totalnie zbrzydła, mam na myśli tutaj tą, e, dlatego postanowiłam, że sobie odpuszczę, ale nie ukrywam, jest bardzo ładny, ale zdecydowanie jakoś ten jaśniejszy wariant mi się bardziej podoba e, i co ważne, zaplanowałam sobie, że to będą kureczki i to będą te takie małe, bo są jeszcze tutaj takie większe, ale według mnie w tych wygląda lepiej. No dobrze, ja Wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku do końca. Na końcu jeszcze czeka Was taki krótki pokaz zakupionych koni i ja przypominam o łapce w górze. Można też zostawić jakiś komentarz, można, no zachęcam też do podbijania filmu. Jest też możliwość wsparcia kanału i to tyle z mojej strony. Pa, pa!